Ramię do ramienia w marszu bez końca.
Sandomierz, piękny kwietniowy poranek. siódmego kwietnia przed kiermaszem w Tarnobrzegu zrobiłem sobie mały spacer po pięknym mieście i ten cały krąg cudownych miast jak Kraków, Toruń, Sandomierz i wszystkie te miasta na świecie, o których myślę w Europie, które zauraczają. Opracowałem strategię Impact A D R dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia sześć, więc cała wartość dodana znowu zbiera się w planie. A w tym planie trzy obszary, czyli samorząd, przedsiębiorczość i środowisko mediatorów. W tym planie również pola wolontariatu, sąd otwarty, dom mediacji jako wspaniała inicjatywa, no i świat mediacji, czyli współpraca międzynarodowa. Co do samorządu, to ruszamy z projektem Miasta Mediacji. Zagłębie Dolina, Miasto Mediacji, Wrocław, a pewnie dzięki klubowi greckiemu i rzymskiemu pójdziemy i w miasta w tych krajach, ale i Kędzierzyn-Koźle, Opole, w którym działa Ela Kaliszan i Ewa Stogniew. Mediacje to nasze duże pole aktywności. Marka sto osiemdziesiąt trzy, czyli mediatorzy rekomendowani przez organizację i strategia siódemka dla mediacji. Przedsiębiorczość to mapa innowacji A D R, czyli pomysły promowania, czy promowanie właśnie pomysłów, które mają taką ludzką twarz. Inicjatyw, które oprócz tego, że generują dochody, to mają ludzką twarz. Otwarty sąd i nasza praktyka mediacji, dalsze kontakty, rozwój tej współpracy z sądami. Samej Dom Mediacji to był bardzo dobry wstęp do, do takiej współpracy. Zresztą sam fakt, że sędzia Martka zainicjował program Miasta Mediacji, jest tego najlepszym przykładem. Pola wolontariatu uruchomiłem z Małgosią Otrąbską jako osobą za to odpowiedzialną. Wydzieliliśmy dziesięć obszarów, w których mediacje jeszcze mogą być fajnym polem aktywności. Dom Mediacji to rozwój infrastruktury mediacyjnej, promocja, a świat mediacji to współpraca międzynarodowa i mieści w sobie również czynnik takiego newslettera, publikatora, prezentacji dorobku, prezentacji aktualnych działań. A to wszystko w pięknym Sandomierzu. Ładny niedzielny poranek przed tarnobrzeskim kiermaszem. Tu zupełnie inaczej niż w Tarnobrzegu. Tam Plac Czerwony i Sąd Najwyższy, a tu piękny rynek i zarówno dawne wspomnienia Dominikanów, jak i współczesne e, ojca Mateusza. Wokół serialu e, zbudowany jest cały kult Sandomierza, który daje miastu ogromną nośność. Mam w sobie dużo zapału do działania.
Mrok w nas. La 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 la.
Mam przekonanie w roku jubileuszu trzydziestolecia mediacji, że nie można przechodzić obojętnie po takim szkoleniu mediacyjnym, bo jeżeli się odbędzie szkołę mediacji i zmierzy się z Sokratesem, Platonem i Arystotelesem, to musi z tego wyjść świadomy człowiek, co najwyżej świadomy swojego niezadowolenia.
Cześć, Martynka. Słuchaj, bo poczekaj, drugie Impact No i teraz tak, patrzę na rachunki i na rachunkach jest suma sześćset osiemdziesiąt siedem złotych, to natomiast, natomiast w systemie jest pięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, osiemdziesiąt siedem groszy dziewięć złotych nie było w systemie.
<clears throat> I wtedy wychodzą z nas te wilki, ten dobry i zły. Jedni jak działacze chłopscy z historii samoobrony tęsknią po takiego okresu walki, który uszlachetnia, wzmacnia i yy, daje power do życia, a inni z kolei budują swoje szczęście.
Zobacz.
Taki współczesny człowiek to świadomy człowiek, no właśnie podejmuje decyzję o tym, którego wilka karmić.
No widzę, czyli rachunek, tak. No.
A później zostają pewnie ci, którzy mają i jeden, i drugi imperatyw, a są świadomi i prawdopodobnie wśród nich ten złoty środek to są mediatorzy.
No tak, oczywiście, od osiemdziesiąt siedem złotych. No.
I wtedy wystarczy zbudować dom, a w tym domu pełne wsparcie dla takich mediatorów, żeby tam było miejsce, gdzie można się spotkać, poprowadzić mediację, może się czegoś nauczyć.
Ja, no widzisz, bo jest, no, no nie jest wszystko przerzucone, bo jest pięćset sześćdziesiąt na sześćset osiemdziesiąt siedem. No.
Potrzebne jest przyjazne otoczenie również, szersze, społeczne, czyli miasto mediacji. Miasta mediacji, jeden z fajniejszych pomysłów tego roku, to podstawa do określenia takich pól, gdzie samorządy nie musiałyby się procesować, a mogłyby raczej chodzić do mediacji, w ten sposób załatwiać swoje relacje z obywatelami, budować zaufanie do samorządu.
No ja właśnie otworzyłem na stronie, jest otwarty Marka, otwarty Marka sto cztery, dziewięćdziesiąt i tyle.
No ale można iść bardzo wysoko do świata, świata mediacji, czyli opisywania mediacji, publikowania, kontaktów z krajami, partnerstwa miast.
No ale no to mówię, że no Marek ma, Marek ma tylko Ewe, E W K jeden otwarty.
Grecja i Rzym to i Włochy to, to nasze odkrycia do dobrych kontaktów.
Ten, no.
A potem już zostają tylko pola wolontariatu, czyli wolność aktywna, aktywna obywatelska Polska, a wolni obywatele, którzy poświęcają swój czas pro bono dla dobra wspólnego, ale również przedsiębiorczość, czyli innowacje A D R, takie przedsięwzięcia, które oparte są na trzech filarach: na generowaniu zysków, ale jednocześnie na budowaniu przyjaznej przestrzeni, rozwoju pracowników, jak również rozwój tego najbliższego otoczenia biznesowego.
No muszę zamontować, no. Usługa gastro czterysta dwanaście mam tutaj. Usługa gastro osiem. Gdzie to, gdzie to otworzyć, żeby zobaczyć, co tam jest?
No chyba do takiego świata chciałoby się tęsknić, a wtedy powstaje prawdziwy impact, czyli realny wpływ na nasze życie.
No, jest otwarte.
Pewnie za siedem lat będzie można zbilansować, co zmieniło się od ósmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku i dobrej kawy i florenckiego śniadania w widnokręgu w Sandomierzu.
Obciążenia. No tak jest. Tak, tak.
Wszystko sobie.
La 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 la. La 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 la.